Policja w Wielkiej Brytanii dosłownie kilka dni temu opublikowała najnowszy raport i to, co się odwala w Londynie, jest absolutnie poza jakąkolwiek skalą. W ciągu ostatniej dekady nastąpił 86% wzrost przestępczości z użyciem noża w Londynie. I tak jak na przełomie roku 2014-15 Londyn notował około 9 tysięcy przestępstw z użyciem noża, tak teraz w roku 2025 mamy ich aż 16 789. A to tylko te, pamiętajmy, które zostały zgłoszone. Dobrze, zbyt duża przepaść, okej, zawężam. Między 2021 a 2024 rokiem wzrost ten wyniósł, uwaga, 58,5%. Ale idźmy dalej. Aż 60% wszystkich przestępstw z użyciem noża w Londynie to rabunki. I teraz najlepsze. Skuteczność policji. W 2024 roku rozwiązano, czyli zidentyfikowano i postawiono zarzuty sprawcy zaledwie 1 na 20. Czyli raptem mówimy tu o 5% nożowników, którzy usłyszeli zarzuty. Żeby to jeszcze lepiej zobrazować, to jest to jedna osoba na 170 kradzieży, przy których używano zazwyczaj ostrego narzędzia. A nawet ci, którzy zostali złapani i postawiono im zarzuty, stanęli przed sądem, to na przestrzeni ostatnich lat znacznie częściej dostają zawiasy niż trafiają za kraty. Gdzie tu jakakolwiek logika? I na koniec wisienka na torcie. W 2024 roku sądy w Londynie, mając przed sobą ponad 4,5 tysiąca przestępców z ogromną kartoteką, ponad 45 wyroków każda z nich, tak dobrze słyszycie, każdy z nich miał na swoim koncie powyżej 45 już wyroków i popełnił kolejne wykroczenie, to tylko 44% z takich osób, a więc mniejszość, trafiła z powrotem do więzienia. A reszcie walono zawiasy. Nie wiem, jaki pomysł ma Londyn na to, żeby z tym walczyć. Ogólnie też inne miasta, bo to problem dotyczy nie tylko Londynu, ale wygląda to cholernie nieciekawie i nic nie zapowiada na to, aby coś mogło tu się zmienić na lepsze. Po więcej kryminalnych newsów kliknij zaobserwuj.